Cześć kochani, za chwilę wysłuchamy trzeciej i ostatniej części mojej rozmowy z Oktawianem, który pomaga rodzinom z Syrii. Właściwie to już chyba nawet niewiele tamtego materiału zostało, ale jeżeli zainteresuje Was temat, to oczywiście odsyłam do wcześniejszych części tej rozmowy. I co najważniejsze, to nasza akcja. Dlatego w pierwszym przypiętym komentarzu zostawiam link do jego zbiórki oraz do jego Facebooka, gdybyście chcieli śledzić jego poczynania i być częścią tego projektu. I dodatkowo jeszcze przy okazji chcę ogłosić jeszcze jedną kwestię. Otóż Oktawian zaproponował, że chciałby przeprowadzić wywiad ze mną. Liczę, że to nie będzie jakiś bardzo poważny wywiad i że nie będę musiała odpowiadać na bardzo poważne pytania czy bardzo trudne pytania. Raczej nastawiamy się na zabawę, ale to może być także okazją do pierwszego z mojej strony czegoś w rodzaju Q and A, więc jeżeli ktokolwiek z Was ma jakieś pytania do mnie, napiszcie je w komentarzu i Oktawian dołączy do listy pytań do mnie. Postaram się także odpowiedzieć na Wasze pytania. Obojętnie właściwie, czy będą poważne, czy właśnie niepoważne, może śmieszne nawet, może zaskakujące, może takie, na które naprawdę będzie mi bardzo, bardzo trudno odpowiedzieć. Potraktujmy to, tak jak mówię, jako zabawę i myślę, że lada dzień yy, się spotkamy z Oktawianem i po prostu sobie pogadamy w drugą stronę. A teraz yy, wysłuchajmy do końca rozmowy z nim i oczywiście przede wszystkim najważniejsze, zachęcam Was do czynnej akcji, do dołożenia swoich tam dziesięciu czy dwudziestu złotych na pomoc dzieciom i rodzinom z Syrii.
Tutaj chcę właśnie wyjść naprzeciw kobietom, które wykazują bardzo dużą inicjatywę. Bardzo dużą. Jak najbardziej chcę to w, w to wskoczyć, żeby paniom właśnie pomóc się usamodzielnić, oderwać. Tam są faceci, którzy chcą pracować, tak? To jak najbardziej tak, ale no e, ja też, też jakby nie chcę rozpalać w kimś entuzjazmu w momencie, jak ja nie widzę w nim chociaż iskierki, nie?
Aha.
Bo ktoś sam tego tematu nie wytrzyma.
Aha, że nie widzisz inicjatywy, jego inicjatywy własnej, że on nie ma koncepcji, co on chce, pomu- chce pomocy, bo co chce z tym zrobić, tak?
Tak.
Jak on ma koncepcję, w jaki sposób chce sobie poradzić z tym, tylko po prostu chce biernie przyjmować pomoc, tak?
Tak.
Są takie osoby.
Tak, tak. Ja potrzebuję to, potrzebuję to, nowy namiot, nowe tamto, jedzenia jest za mało, a może to... A tutaj kobieta ci mówi, kiedy, kiedy ja będę mogła szyć? Ja marzę o tym, żebym mogła szyć. To jest moje marzenie. Ja bym chciała już normalnie pracować na siebie, tak? No to...
Hmm. No to y, oczywiście preferencyjnie takie osoby wybierasz i z takimi osobami chcesz współpracować, tak?
No, jeśli już to kupuję, chciałbym kupić tą maszynę do szycia, tak? No ja nie widzę teraz sensu, żeby tutaj właśnie prowadzić rozmowę, prowadzić rozmowę motywacyjną, bo to są za ciężkie warunki.
Tak.
Jeśli ty nie masz pomysłu na siebie, to ja nie muszę tutaj teraz, wiesz, wnosić własnej inwencji, nie? Są prace dorywcze i część z osób ma jakąś pomoc z Polski, na przykład, czy z innych krajów. Ktoś tam dosyła pieniądze i tu zaczyna się dramat. I tu jest naprawdę dramat. W tym są osoby, które wyprowadziły z Polski po kilkanaście tysięcy i więcej
Mhm.
I są w takiej samej sytuacji jak cała reszta. I to widzisz, że możesz normalnie prześledzić po zrzutkach, nie zrzutkach i siedzą w tym wszystkim. Siedzą w tym spalenisku, brudzie, jednej szmacie, nie ma, rzeczywiście realnie nie mają co jeść, nie mają na leki,
Czyli wydają na bieżąco. Tą pomoc, którą otrzymują, na bieżąco przekonsumowują, tak?
bo nie było pomocy, bo nie było co zrobić. Tak, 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 zjedli, wzięli leki. Ci ludzie po prostu nie, tkwią w czymś takim, co jest takim właśnie czymś pośrednim pomiędzy, nie wiem, totalną degeneracją, a normalnym życiem, takim w różnych stadiach, tak? Dlatego te domy tak, tak dziwacznie wyglądają. Nie do końca wiadomo, czy to jest namiot, czy to jest dom. I tam ciągle ten, jakby, wiesz, to ciągle wraca takiego, do, do, do tego paradoksu, który leży u podstaw tragedii tych ludzi. Że osoba zaradna, osoba, która jest pracowita, wychodzi z tego, na przykład wynajmie mieszkanie, zaczyna w oczach, naszych oczach, to jest błąd po naszej stronie, wyglądać lepiej. Czy ktoś taki jak Ali, czy pani Fatuma, kto wyrwie się z tych namiotów i idąc nawet samobójczo, nawet nie mając jeszcze dobrze załatwionej pomocy, wrzuci te dzieci do domu, żeby one były już w mieszkaniu. I potem mówi, co dalej, bo wynają, wynają dom. Teraz ty masz na przykład inną politykę, zostaniesz w tym namiocie, w tym namiocie przyjdzie wichura i, on go, i ten namiot jest porwany. To wyobraźmy sobie takie dwa scenariusze, że, żeby to zrozumieć, tak? Ty zostałaś w namiocie, twój namiot się porwał, twoim dzieciom kapie na, na, na głowę woda, tak? Ja robię co mogę, wrzucam je w to mieszkanie. I teraz łączymy się gdzieś tam poprzez Facebooka z ludźmi z zachodu i komu ludzie prześlą pieniądze?
No, no temu komu się porwał namiot. No.
Tak, temu w namiocie. To jest dramat tego wszystkiego, że osoba, która jest niezaradna, osoba, która tworzy problemy, będzie wspierana. A osoba, która jest zaradna, która próbuje z tego wyjść, nie ma pomocy. To jest największy dramat, największy problem w tym wszystkim. Dlatego tak to wszystko wygląda, że w sumie fajnie jest tkwić w takim brudzie i syfie, który jest idealny, że to twoje dziecko wysyła ci serduszko z syfu.
Mhm.
Wtedy dostajesz pomoc i masz pieniądze, nie?
No, tylko z drugiej strony, jeżeli to są osoby, które przeżyły wojnę i często straciły zdrowie w efekcie tego, tak jak mówię, że tam są ofiary gazu sarin i są osoby, które straciły kończyny, yy, są osoby niepełnosprawne, no wydaje mi się, że też chyba musimy mieć na uwadze, że, że one...
Tak. Właśnie, to jest, to jest logika. Skoro, ja, to, skoro osoba siedzi w namiocie, to znaczy, że jest chora, tak? A osoba, która siedzi w domu...
Znaczy nie, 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 ja nie mówię, że to, że siedzi w namiocie, znaczy, że jest chora, ale jeżeli jest chora, jeżeli nie ma kończyn i, i jeszcze ma jakieś problemy, może to się przekładać na jej zdolność zarobkowania.
Momencik, mogę? Tak.
Tak, tak, proszę, proszę.
Proszę. Ali, tak, jest tak samo zatruty przez sarin jak jego synowie. To, że on jest zaradny, I pracowity długo nie oznacza, że nie, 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 nie jest ofiarą tego wszystkiego. Jest. A pan, który nie chodzi, z Polski dostawał kilkakrotnie pieniądze na operację. On nie chodzi i przepuścił pieniądze, które miał na operację. Taka jest prawda, że w momencie, gdy ty widzisz dziecko u osoby kalekiej, niezaradnej, pomagasz. A u osoby, u osoby, która zaczyna wykazywać inicjatywę i sobie radzić, przestajesz pomagać. I dlatego jest tak, że tam wpompowano gigantyczne pieniądze i nadal wszyscy siedzą w tych namiotach. Bo nie pomaga, nie pomagamy tym, którzy wykazują inicjatywę.
Mhm, mhm. No.
Mamy do tego ideologię.
Mhm, rozumiem, rozumiem. No, no. Okej.
Pomożesz człowiekowi, który już wyciągnął z Polski ileś razy pieniądze na operację, a nie facetowi, który jest zaradny i obrotny. I on wyciągnie te dzieciaki. Ja jestem naprawdę bardzo dumny. Uwierz mi, to jest wspaniała, wspaniała rzecz, że Ali nam przysyła zdjęcia, na których pokazuje, jak ładnie tym dzieciom przygotowywuje jedzenie, jak oni pięknie robią obiady. I on nam przysłał przepiękne zdjęcie, naprawdę tylko wstawić je do jakiegoś folderu turystycznego, wystawnego, pięknego obiadu, który jego synowie są zadowoleni, szczęśliwi i siedzą i jedzą piękne jedzenie. To jest właśnie to, dla, za co go lubię i, dla, i, i to, dlaczego o to walczę. Bo on jest właśnie tą osobą, która dba o swoje dzieci i te dzieci są zadbane. I one są najedzone. Obok są ludzie, którzy naprawdę nie mają tej energii i przyzwyczaili się do tego, że wstawienie dziecka, które jest brudne i osmarkane, wprawia, logicznie prowadzi do punktu, że masz na koncie pieniądze.
I co, ten Facebook jest taki wystarczający, że faktycznie dostałem te środki?
Tak, Facebook. Tak, Facebook, Facebook, Facebook. Mój bracie, tak? Piszę, piszę do ciebie, bo jestem w złej sytuacji. Moje dzieci mają porwany namiot i nie mają co jeść, tak?
Mhm.
Cześć, słuchaj, potrzebowałbym małych, małego wsparcia na dotację, bo otwieram swoją działalność. I Ali leży, bo nikt mu nie pomaga, tak? On mówi, kurczę, ja mam przecież transport, mogę wam załatwić to wszystko taniej, będziemy, to będzie w cenach, w cenach hurtowych. No ale przecież on nie siedzi w namiocie, tak? Jego dzieci są najedzone i ładnie ubrane.
Mhm.
A tu masz osmarkane dziecko. No to wysyłasz, dziękuję ci i dziękuję, tak?
Mhm.
I poszły po prostu, no, gigantyczne pieniądze wchodzą. Naprawdę bardzo duże sumy. I to ciągle wraca, bo jakby obłęd tego wszystkiego polega na tym, że wspieramy tych, którzy mają źle, więc to tak się wszystko, wiesz, ryloce, nie?
Aha, czyli też promujemy tą sytuację, żeby było źle i, i promujemy tych...
Nie ma... Nie...
No, rozumiem twoją logikę. Czyli sugerujesz, że lepiej jest, jeżeli chcemy pomóc, jednak przesłać tobie te pieniądze, komuś, kto ma jakąś koncepcję, w jaki sposób pomóc i ma na to jakąś metodologię, niż tak po prostu bezpośrednio przesłać ludziom, tak?
Znaczy, to niekoniecznie jest, ja tego nie mówię pod kątem mi. Ja tego nie mówię pod kątem, że to do mnie, tak?
Znaczy, znaczy tobie jako organizatorowi tych, tych zbiórek i tej całej akcji pomocowej.
Mhm. Mm-hmm. To niekoniecznie jest mi. Wysyłanie, wiesz, to jest takie, pytanie brzmi w ten sposób, czy lepiej jest przynieść jajka ze sklepu kupione w wyprasce, tak, po dwanaście sztuk, czy chodzić za każdym razem po, po, po jednym, tak? To jest mniej więcej taki problem. Przebicie się przez te Western Union, przez kolejne opłaty brokerów, to już jest roztrzaskane na dzień dobry, bo wysyłanie na przykład dużej kwoty, która jest przez Aliego wynegocjowana, daje nam duże możliwości tam na miejscu. A wysyłanie takich małych paczuszek po kolei to już masz ściemę.
Mhm, mhm. Tam jest chyba wyższa prowizja przy mniejszej kwocie, prawda?
I teraz ty mi powiesz, że w tej...
Tak, tak, chyba jest wyższa prowizja.
Na przykład, i Ali to, Ali to potrafi fajnie wynegocjować. No i teraz po kolei, teraz ty mi powiesz, że ta osoba kupi jedzenie od faceta, który tam wykoczeka tylko na te bombardowania, żeby tam przy cenach jego jedzenia zero dopisać z tyłu, tak? A, a, a my kupimy od Aliego po cenach hurtowych i to sobie wyciągniemy. No to, wiesz, co się dzieje z talerzem tego dziecka, tak? Jak to tam...
Mhm, mhm.
Nie masz, nie ma w ogóle porównania. Natomiast ja nie zmierzam do tego, że mi, bo ja sam też pomagam wysyłać pieniążki, na przykład biorę udział w innych akcjach w momencie, gdy jest to potrzebne. Ten system na przykład już nie będzie tak dobrze działał, gdy chodzi o lekarstwa, które trzeba przynieść szybko. Tak, to trzeba kogoś tam szybko dotrzeć. Oczywiście, że tak. Poza tym ludzie są przyzwyczajeni do swoich własnych systemów, swojego własnego działania w tym wszystkim, jak najbardziej. Natomiast wysyłanie, chodzi mi po prostu ogólnie, wysyłanie pieniędzy bez planu, bez weryfikowania, kim jest ta osoba, bez pomysłu na to, jak ty chcesz się z tego wyrwać, oznacza, że ty wciągasz się w taki pewny układ, że po tym, jak wyślesz pieniążki dla dziecka, które jest głodne, dostajesz następnego maila po dwóch czy trzech tygodniach, czy tam kolejną wiadomość.
Mhm.
Ono musi do ciebie przyjść, no bo ty je nakarmiłaś raz i teraz co dalej?
Mhm. Tak, tak, oczywiście.
To się sprawdza.
Gdzie mają obserwować twoje działania?
Tak, można albo obserwować moje działania, albo właśnie się zaprzyjaźnić na Facebookowo. Ja bardzo lubię rozmawiać, przesyłać zdjęcia, komentować. Sama zrzutka funkcjonuje jako zrzutka, czyli na dzieci z I L D I P i bardzo dużo osób robi tak, że po prostu wpłaca i mówi, no ty tym zarządzaj, tak? Jak ty to robisz, to to rób, nie? Ja już płaciłem, tak?
Mhm. Jasne.
Natomiast ta świadomość tego, że to dziecko uśmiecha się, to dziecko się cieszy, bo ty wpłaciłaś te dwadzieścia złotych i możesz to zobaczyć, jaki to wywołuje efekt, jest bardzo fajne. Ja do tego zachęcam, żeby po prostu zrozumieć, jak zapracowały twoje pieniądze, co tam się wydarzyło tak naprawdę. To jest naprawdę fajne, naprawdę bardzo fajne.
Za twoje pieniądze. No super. Mhm. Super. Wiesz co, tak swoją drogą, ty poruszyłeś temat taki bardzo istotny, bolesny i głęboki, który no jest troszeczkę uniwersalny, nie tylko dotyczy Syrii, bo ja dokładnie to samo słyszałam od pani prowadzącej schronisko, już nie będę zdradzała konkretnie, bo w sumie nie upoważniłam jej, <laughs> żeby tutaj zdradzała szczegóły naszej rozmowy, ale podobno identyczna sytuacja jest ze zwierzętami, że ludzie, zwłaszcza Facebookowi, oni, to jest kultura w ogóle obrazkowa, oni tylko reagują na obrazek.
Mhm.
Po prostu trzeba, oni są niejako już przyzwyczajeni, na już nawet nie wiem, czy nie uzależnieni, bo to jest naprawdę faktycznie dziwne, że reagują na jak najbardziej drastyczne zdjęcia i dochodzi do tego, że już róż, że różne organizacje i nawet różni aktywiści, oni się już zaczynają niejako prześcigać, kto pokaże bardziej drastyczny wizerunek.
Tak.
I moim zdaniem to nie jest dobre, bo my, ja nie wiem, przy, przypadkiem nie doprowadzamy do jakiejś znieczulicy, że już jak jest tylko rana, to e, to tam tylko rana, to musi być jakaś, nie wiem, głowa jakaś odcięta, ręki musi brakować.
Oczywiście, że nie. Tak. Tak, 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 tak.
My przyzwyczajamy ludzi chyba do coraz bardziej krwawych wizerunków, ale podobno, to mi mówią właśnie też osoby ratujące zwierzęta, że nie da rady nic zrobić, nie, nie da rady wywołać żadnej reakcji bez pokazania i bardzo drastycznych zdjęć i co gorsza, te zdjęcia muszą być coraz bardziej drastyczne. Moim zdaniem to jest jakiś yy, Jakiś wyścig szczurów w tym takim bardzo negatywnym sensie, że musi być coraz bardziej drastycznie, coraz więcej krwi, muszą być, nie wiem, gałki oczne gdzieś ten, żeby w ogóle już jakąkolwiek reakcję w ludziach wywołać.
Tak, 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 tak.
Podobno nic się nie da, żadnej reakcji nie ma, jeżeli ktoś po prostu opisze problem.
Tak, to jest... Tak, tak, tak. To jest jakby zapędzasz się w problem rzymskiego, rzymskiego cesarza, który nauczył się, że pokazywanie rzymskiemu ludowi makabrycznych rzeczy odwraca uwagę od problemów i umacnia jego władzę. Tylko za każdym razem musisz pokazywać coraz, coraz coś bardziej makabrycznego, jeszcze więcej przemocy, jeszcze więcej krwi i nonsensu.
Dokładnie to.
Nie, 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 ja, ja w to nie wchodzę. Mógłbym pokazywać drastyczne rzeczy, to jest bardzo proste. W Syrii nie ma z tym problemu, żeby pokazywać rzeczy ciężkie, czy opisywać rzeczy ciężkie, to jest bardzo łatwe. Natomiast to, co ja czymś, język, język którym się posługuję, to są właśnie te, ja się z tym dobrze czuję, te animacje, tak, tak, wesołe animacje odwołujące artystyczne, które pokazują, uwypuklają punkt, w którym ty możesz wywołać pozytywną reakcję.
Idziesz w zupełnie przeciwnym kierunku.
To, co powiedziałeś najprostsze, tak? Tam jest chłopczyk, który lubi rysować, bijmy mu brawo, bo on pięknie rysuje, on rysował kolorowe obrazki. Kolorowe, fajne obrazki. I my się tym cieszymy i nam się to podoba. Teraz, gdybym miał tą logiką, o której ty mówiłaś, oczywiście mogę pokazać ci czarne obrazki, które on narysował. Też możemy tak zrobić. Także ja ci pokażę narysowany przez tego chłopca obrazek czarną kredką i on już będzie rzeczywiście ciągnął wszystko w dół, będzie medialny. Tylko nie o to chodzi, bo mi chodzi o to, żebyśmy my, bijąc brawo artyście, który rysuje kolorowe rzeczy, umacniali ten sygnał, tak? Ten pozytywny. Tak piękną lemoniadę, wyprawiłeś fajne urodziny dla butli gazowej i my tam zaraz będziemy, przyniesiemy ci to, co potrzebujesz. Mama mówiła, że chyba piecyk jest potrzebny, może jedzenie, a zobacz sobie, co lubisz jeść i o to mi chodzi, a nie żeby tam wytrzepać czymś jak, jakimś totalnym horrorem, który w Syrii jest tanim towarem, bo w Syrii to masz na każdym kroku, to jest tanie. Zbudowanie takiego wrażenia w Syrii jest proste, to naprawdę nic nie kosztuje.
No, no to jest bardzo ważny problem. Ba- no to wydaje mi się, że no tutaj masz bardzo nowatorskie podejście. Jeżeli możemy mówić o jakimś rynku charytatywnym, to wydaje mi się, że idziesz zupełnie, przecierasz jakieś nowe tory. Że
Mi jest tym dobrze, mi jest tym dobrze, mi jest tym dobrze.
wspaniale, jest to bardzo ciekawe, co mówisz.
Zostawmy linki, zostawmy to, co jest potrzebne, natomiast ja, mówiąc o sobie, nie mówię, że ja jestem najlepszym rozwiązaniem. Jeśli ktoś widzi inne rozwiązania, jak najbardziej sam chętnie wezmę w nich udział, po prostu reagować na I L D I P, tak? Nie dać się zepchnąć w to, że I L D I P zniknęło. O I L D I P się nie mówi, I L D I P nie ma i cokolwiek by tam się nie działo, to w zasadzie nie jest nasz problem. To jest najgorsze, co może być. Reagujmy, tak?
Dobrze, w takim razie dziękuję Tobie dzisiaj bardzo za wizytę, a Wam, drodzy widzowie, dziękuję za to, że mam nadzieję, że zostaliście z nami do końca. No, ci, z którymi się w tej chwili żegnamy, na pewno zostali do końca. Dziękuję.
Też nie.